Ja z... Nie.
Czym ty się bijesz?
Ja... Nie, szkielet się pali na dworzu.
Bo domka na swoje. Takie
Patrz, jak wyglądają ściany. Zobacz sobie, jak wyglądają ściany.
Czekaj.
Tutaj, tutaj ściany w enchanti-, w enchantingu ściany.
Czekaj, bo ja też nie mogę. Czekaj, już idę.
Jedna ściana jest skończona. Jak to, jak to wygląda?
No fajnie. A gdzie jesteś?
Tu. To...
Czekaj, odejdź, tutaj. Tu przede mną stoisz?
No. Nie możesz mnie uderzyć, jak mnie nie widzisz, nie możesz mnie uderzyć.
Czekaj, chcę ci uderzyć. To ja idę kontynuować.
Okej, kontynuuj tam. Ej, trzeba by wyruszyć było po żwir. Chyba że ktoś tutaj ma.
Po co?
Po żwir. O dobra, już nieważne, mam.
To idź.
Mam, mam, spoko, już mam.
Ja idę sobie po drewno chyba. Ja powiem ci, że to bardzo fajny jest efekt. Tych schodów robionych oczywiście przez kogo?
A kliknij sobie X.
No, no widzę mapkę.
A kliknij sobie B.
No.
Fajne, nie?
Co to jest?
Tutaj możesz sobie zapisywać różne rzeczy.
Tak?
No. I pod B możesz się do tego teleportować.
Tak?
Kliknij B i tam pisze Nether.
To cześć, zapiszę ciebie i się tepnę do ciebie.
<laughs> Nie możesz. Bo na serwerze nie możesz. To jest najgorsze.
Bez sensu.
Takie, jest, chciałem się do niego tepnąć, a jednak nie.
O, G O M G. I co? Chodź do o. I do tych schodów.
Nie przeklinaj, kurde mać.
To nie jest przekleństwo.
<laughs> A dobra, bo ja usłyszałem, że powiedziałeś na kur słowo.
Aha, ty, to ja tak brzydko nie mówię.
<laughs>
Te, te, młody.
No.
Jeśli jesteś starszy ode mnie o... Cześć, którego ty się urodziłeś?
Napisałem w opisie kanału. Jakbyś czytał, to byś wiedział.
A wiesz, jak ja dawno nie wchodziłem na ten kanał?
No to, no to fajny, fa, no to, no, no to najlepszy widz na świecie.
Coś miałem, coś miałem zrobić. Właśnie.
Coś miałem zrobić.
W.
Miałeś zrobić mnie.
W.
<laughs> Miałeś zrobić mnie w, w craftingu.
Wiesz, to zrobiłem.
Na pewno. To pokaż mnie w craftingu. Dobrze?
No właśnie mam cię na łbie.
Aha, moją głowę, ale mnie całego. Idź po żwir, to jest twoje zadanie.
Ja mam dużo tego.
A ja wyłowię twoją głowę.
Chcesz?
Daj mi, no żwira daj mi.
No już ci daj. A to jest, czekaj, tu mam bruk, bruk, żwir.
Bo to fajnie wygląda.
Masz.
Daj. Bardzo dużo normalnie. Idź po żwir, to jest twoje zadanie dzisiejsze. Trzy minuty odcinka mamy.
Ło, ło, bo to mi jako dzieciowy. Punia, cicho bądź. Cii. No cicho bądź.
A my się przywitaliśmy w ogóle?
Nie.
No to elo, elo. Ja jestem tylko wipać ze mną nie w kapik. Przywitaj się.
Właśnie my też mówiliśmy, tylko ja cię wkręcam.
Aha, aha, dobrze.
<laughs>
Ale już tak się przywitałem.
A ja idę po...
Idziesz po żwir, idzie, idź po żwir.
Właśnie. Ja idę po żwir i tak dalej.
Co to jest? Co to jest?
Gdzie?
Tutaj.
To co ja robię? No zostaw to!
No to ty...
To wszystko wygląda bez tego.
Ale nie, bo patrz, bo to ma być... Patrz, to ma być prosto, jeszcze ma wkopać dalej tak.
No idę.
Cały czas masz tak kopać.
Gdzie ma ten ma pokój?
I ta, no.
Tu? Gdzie, gdzie on ma w ogóle skrzynki?
Najlepszy typ na świecie. Zdradził imiennika, który będzie występował w odcinku. No najlepszy. Mówiłem, żeby go nie zdradzać. Nie, musiał.
Ale kto?
Ty!
Marcel?
Jaki... No mówię, żebyś tego nie mówił.
Ale... Ale nie...
I, i niespodzianka w, zepsuta, zepsułeś niespodziankę.
Ale... Ale oni nie wiedzą, jaki mam nick.
A może, a może będzie miał, ale się nie mówi imienia na YouTubie, jak to ma na imię.
A... To ja będę wyjątkowy. Jezus, jaki ten mały zombie.
No to powiedz, jak ty masz, jak, jak ty masz na imię, powiedz.
Ale fajna przygoda, nie?
Powiedz, jak ty masz na imię, on ma na imię Mikołaj, a ja mam, jak w opisie...
Igor.
Tak, jak w opisie ten.
O, mam drzwi fajne. Takie pierwsze, co wychodzę, drzwi, oba.
E, dwudziestominutowy będzie taki odcineczek, nie? Sobie zrobimy. Proszę po te... Jaki... Czemu nie wiem...
Szybko, drzwi mi ucieka, drzwi mi ucieka.
Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Dobra.
Z cobblestone. To właśnie ginę. Ty mi nie pomagasz.
No ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
No, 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 gdzieś na mapce.
Ja by, ja byś ma, miał, y, do, tepaj się do mnie, abyś ten, ja byś miał już żwir.
Wiem, ale ja idę teraz tam. Wiesz, wiesz gdzie są, jakby mamy te swoje znaczki, nie?
No.
Z tego, z kamienia, to to jest taka obok tego góra, nie?
Mhm. No.
Właśnie tam idę.
A spoko. To abyś w-, chciał wrócić, to tepaj do mnie.
No. Jest grubie.
Jak się w-,
Teraz uprawiam y, poranny jogging.
Dobra, zrobiłem sobie kostkę mączną.
Nie! Jezu, jaki jestem dobry z parkourem, nie?
Kto tam krzyczał nie?
To ja byłem.
Aha, aha. Y,
Jest, udało mi się.
Fajny odcinek jak wyjdzie, nie?
Może. Chciałem nacisnąć rozłącz.
Ogólnie Skype mój będziecie mieli w opisie filmu.
A mój też?
Nie, twój nie.
Czemu?
Bo ty jesteś prywatnym człowiekiem.
Powiedział.
No ja podaję. Więc co? Ja w ten...
Mój też powiedz.
Dobra, niech ci będzie.
Jej. Ej, dziwne jest to C, nie? Jak naciśniesz C. Przybliżenie.
No to jest takie coś fajne to jest.
Takie coś.
<laughs> Fajne to jest. Jak to zabrzmiało. To jest takie coś. Fajne to jest.
A jakąś ukradłem siekierkę, a jakąś ukradłem siekierkę i kilof i tak sobie teraz tym kilofem, nie kilofem.
Pierwszy raz. Pierwszy, pierwszy raz. Pierwszy raz y, y, potrzebuję dużo dirta w Minecrafcie.
Czego?
Dużo dirta.
Czemu?
No bo robię y, farmę.
No to wyjdź.
Nie no, ja mam w skrzynce, ziomek, ja mam ekwipunek pod dirt.
A, zapomniałem, że to jest koksowy V I P.
No właśnie, zapomniałeś o tym. Ja wszystko mam zawsze.
Ja lubię drewno, żeby mieć najwięcej tego drewna.
A ty przyniosłeś mi ten żwir, czy nigdy go nie przyniesiesz?
Mam dwa żwire. Czy mam dwie?
Dwa się mówi mi.
No.
A potrzebuję, czekaj.
Ale mam za to... Tutaj dużo mam drewna, to nawet będę miał więcej niż sześćdziesiąt cztery.
Siedem, siedem żwirów.
Siedem?
Siedem.
A chcesz drewna? Bo mam dużo?
Drewno też mi możesz przynieść. Ale najpierw masz mi przynieść żwir.
Czekaj, bo mam... Mam sześćdziesiąt...
Ale najlepiej żwir, żebyś przyniósł. Ale w drewnem już przyniósł żwir.
Mam dwa.
A siedem musisz mieć.
Ej, wywaliłem mój miecz! Na Q.
Jezu, zrobisz mi miecz?
Nie, nie zrobię ci, bo mnie zdenerwował.
Hmm.
No, później, ale najpierw przynieś mi siedem żwirów i drewno.
Jezu, weź. No drewna to mam do zasrania.
<laughs> Co? To ci zrobię nawet diaksowy.
A za co?
Ale później.
Masz diaksy?
Mam.
Ważne ogłoszenie, nigdy nie wchodź na serwer, który...
<laughs> Nie.
Nie wiem, czy to czytać?
Nie, nie musisz tego czytać.
Nie! Miałem wskoczyć na...
Chodź tutaj zresztą. Masz już tego siedem, siedem, masz.
Ja, ja szukam drzwi, bo ja... Ja szukam drzwi, ja jestem już na innej mapce.
To te fi, fi spawn i tepnij się na losowe T P.
A wiesz, nie chcę się. A pójść po piasek?
A dobra. Piasek też możesz przynieść. Nawet możesz. I abyś y, trzcinę, trzcinę y, załatwił, to by było fajnie.
Kurde, tylko noc się robi, a nie mam miecza.
Y, to wracaj, tepaj do mnie. A.
No o, tu jest drzwi jednak. Nie ma piasek.
Dobra, to wykop, wykop siedem i wracaj. I piasek też.
Ej, tu jest pełno tego żwiru.
To wykop żwir i piasek i wracaj.
Tu nie ma piasku, to był żwir jednak.
A dobra, no to żwir.
A przyjdź po mnie.
No to tepaj do mnie. Jak wybrałeś, jak wybrałeś siedem tego, to...
Nie, bo ja kupię ci... Mam osiem. <laughs>
No to wracaj.
O, a widzisz, już mnie coś bije.
To wracaj, tepaj. Uciekaj.
Nie, uciekam. Ja wolę, ja się nie tepam, bo ja się boję.
Uciekaj, a jak... A jak, a jak będziesz, jak się gdzieś schowasz, to tepaj.
Że to jest ten mały zasany zombie. Cicho. To jest ten glutek, dobra.
Chodź tutaj.
Jezu, czekaj! Czemu mi alt nie działa? Na sprincie?
Muszę przytrzymać W.
Może przez to, że jestem głodny.
W i P R T. W I P R T. Chodź tutaj, bo ja się tutaj... Jak masz żwir, to tepaj.
O Jezu, szkieleton.
Bo my się tutaj...
Jezu, drugi szkieleton, tylko zbroi.
Chodź tutaj, no tepaj do mnie.
Pomocy!
No to tepaj do mnie.
Pomocy! Pomocy, to jest creeper! Chodź tu, wyjdź, jestem nad bazą.
I jakbyś mógł, to by przynieść wodę.
Wyjdź!
Dobra, już idę do ciebie, już cię uratuję.
Wyjdź!
Idę już, spokojnie.
Pomocy! No mam nasiona, nie wiem po co mi kwiatek.
No, daj mi nasiona.
Dostałem, dostałem kwiatek za,
Nasiona się, nasiona się przydają.
za uratowanie.
Wychodź! Mocy!
Klepie się, klepie się.
Mocy!
Zabiłem ci szkle... szkielety ci zabiłem.
Jeszcze...
Dobra, <laughs> już nikt cię nie goni.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Nikt cię nie goni.
Nie, jeszcze jeden mnie goni. Chodź tu.
Który? Który?
No, patrz, za mną jest, widzisz?
Czekaj, bo ja nie widzę ciebie. A, dobra, no widzę ciebie.
Ja wchodzę do bazy.
Gdzie? A, gdzie jesteś? Dobra, wracaj do bazy, ja uciekam. A przyniosłeś wodę?
Nie.
To idź po wodę, ja cię tutaj będę chronił.
Będziesz? A ja nie mam wiaderka.
No. No to... Dobra, zabi... Creeper zabił szkieletona. Nie wybuchaj. Nie wybuchaj. Dobra, leży. Chodź tutaj, szybko.
Czekaj, bo jestem w domu.
Chodź szybko tutaj.
Ja szukam wiaderka.
Czekaj, ja ci wrobię. Czekaj tutaj. No nie, postawiłem dirta.
Jest. Czekaj. Chcesz kwiatek?
Wrobię ci dwa wiaderka, albo nawet trzy i masz mi w nim przynieść wodę. Cztery nawet.
A ja poczekaj. O, ej, masz. Chcesz? Masz. Masz za uratowanie mnie.
Masz. Rzuciłem przed siebie.
A masz, ty, ty bierzesz najpierw kwiatka.
Okej.
No kurde, zabrałeś go?
No, zabrałem. Wiaderka, idź! Prawym przyciskiem myszy zbiera się wodę. Idź i te wszystkie wiadra zapełnij, okej? Dałem ci cztery wiadra.
Ja zostałem cztery.
A żwir mi dałeś?
Czekaj. Już to, to jest w drzwiach. Masz. Masz już?
Kość. Nie, albo idę już po niego.
Przed drzwiami ją stawiłem.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, dzięki. Okej. Okej.
Jezu, noc jest. Ja z łopatą wychodzę na rajdzie.
Dobra, chodź tu. Zaraz wbieraj tam, nie? W, w wiadro mi daj najlepiej.
A wczoraj ja najpierw muszę wyjść. O, ja się boję.
Co?
No wiesz, która jest?
Która?
To jest na pewno ja. Jaskinię zostawiam otwartą. Albo nie, zamknę.
Dam, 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 dam.
O, nawet wystarczyło trzy, więc...
Jezu, szkieleton!
Chodź.
Szkieleton! Może sobie shifta i kucnę. On nie zauważył mnie.
Dobra, lepiej wbieraj tam...
Jezu, zombie mnie zauważył.
Wbieraj wodę, wbieraj wodę.
O! Biję go łopatą, biję go łopatą.
Wbieraj wodę. Wbier, wbieraj wodę.
Nie mogę, bo mnie zombie atakuje.
I znowu <laughs> idź ci pomóc?
Nie, dobra, już przeżyłem.
Idę ci pomóc, będę ci osłaniał.
Nie pomagaj!
Będę ci osłaniał.
Pom, pom, pająk! Pająk tu idzie! Pająk!
Dobra, biję go, biję go, biję, biję drugiego.
Pająk!
Już idę do ciebie, czekaj, bo...
Nie bijesz. Jezus, goni mnie nadal! Goni mnie nadal!
Chodź! <laughs> Czekaj, biję je!
Goni mnie nadal! Idą dwa! Dwa mnie gonią!
Biję je, biję je! Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobra, dobra.
Jestem tutaj, zabiłem je, spoko. Idę po szkieletona, ty idź po wodę.
No już mam wodę. <laughs>
Ale wszystkie wiadra?
Co?
Wszystkie wiadra?
No.
Uciekaj, teraz do bazy. Ja idę za tobą.
Hich. Hich. No nie. Hich.
Dobra, daj mi to.
Czekaj. E. Czekaj, trzy wiaderka. Masz jedno. Drugie.
Czekaj, bo ja muszę schować niepotrzebne rzeczy.
Trzecie. Czwarte. Masz. Już? Trzy wiaderka dostałeś.
Nie, nie mam. Okej, spoko, dzięki.
No, ja to pewnie. Właśnie, ty mi teraz miecz, miecz stawiasz. Ty mi teraz miecz robisz diamentowy za to.
Nie, nie zrobię ci diamentowego miecza.
Powiedziałeś.
Bo w, nie mam już, zapom- nie mam już diaksów.
Ty kurczę. A to zrób mi w ogóle jakiś miecz, ale zrób.
Dobra, zrobię ci miecz. Okej.
Czekam, czekam.
Masz.
Gdzie?
Masz tu.
O, widzę tam. O, dzięki.
A ty kop dalej. O nie!
Ej, kilof.
Creeper tutaj wysadził. Najgorszy creeper na...
Zrobisz mi, zrobisz mi też kilof?
Najgorszy creeper na świecie.
Zrobisz mi też kilof?
Czekaj, bo ja tutaj naprawiam.
Gdzie ty jesteś? Po drzwi na lewo czy na prawo?
Na, tam, gdzie, tam, gdzie robię.
Ej, tu jest dziura. Aha, ty, dobra, wiem gdzie jesteś. Ej, kilof mi musi zrobić.
Mi się dosłownie kończy. A ja mam trzydziesty dziewiąty level. Dobra, czterdziesty. A ile już nagrywamy? Czy ty nagrywasz?
Cały czas nagrywam, ziomek. osiemnaście minut.
A my już godzinę rozmawiamy przez Skype.
No tak. Tak, no. Fajny odcineczek wyjdzie. Muzyka się da, nie?
Ej, czytasz to ogłoszenia?
Nie, nie czytam. Niepotrzebne mi one, już je tyle razy czytałem. Ogólnie to ty też będziesz na live'ie, nie?
Myślę, że to...
Więc...
No, a to będzie jeszcze?
Nie wiem. Ekipa, nie cała ta nasza.
A chcesz jeszcze drewna?
Możesz mi dać. Jeśli taka twoja wola jest, no to możesz mi dać.
To tak. Grzecznie się dzielę rzucę. <laughs> Się muszę. To masz.
Co, ja w ten koksowy V I P, nie w ten. Tomasz.
To masz. A oddaj mi połowę. Ale oddałem ci wszystko przypadkowo.
A
O, oddaj mi, y, oddaj mi drewno, ja ci dam dirta czterdzieści osiem. Masz. Oddaj mi tylko ziemię.
mamy nieskończone źródełko.
Dać ci dirta?
Po co mi dirt? Zobacz sobie. Patrz, zobacz sobie.
Gdzie?
Idź do tamtej wody i wbierz. I mamy nieskończone źródełko.
Tak?
Tutaj, patrz. Nieskończone źródełko mamy.
To ja muszę tylko sobie przełączyć wiaderko na...
Chodź tutaj.
No za zapałkę weźmiemy. Na zapałkę to weźmiemy. Ej, czemu mi... A, dobra, mam wiaderko. Gdzie tu?
Tutaj, no.
Czemu to jest nieskończone?
I, no i kliknij na wodę. Prawym przyciskiem. I, ale na to... No, o, patrz, i widzisz?
O!
I się odnawia.
Masz.
Mm, dzięki.
Wziąłeś?
No wziąłem.
Ej, oddałeś mi drewno? Aha, bo ja ci miałem dirta jeszcze dać. Poczekaj, stój przede mną.
Czekaj, bo ja muszę kilo.
Stoisz? Stoisz?
Yy, dobra, dirta ja mam. Spoko już.
Masz.
Nie trzeba.
Rzuc... <laughs> Dirta ci rzucam.
Mhm.
Masz go, masz go, masz go, masz go. I dobra.
Okej. Zaraz wracam na odcinek. Dobra.
Daj mi, daj mi kill off.
Mm.
Czy w skrzynce jest? Nie ma kill offu.
Okej, już ci, czekaj, już ci kra... Nie, nie bierz.
A nic nie biorę. Tylko odkładam moje niepotrzebne rzeczy.
Nie mam żelaza. Muszę przepalić.
Tu jest dwa.
Pok- daj. A ku...
No nie, ja mam tylko w skrzynce jest.
Gdzie tutaj?
No.
A, nie ma! Aha, nie przetopione.
No.
Bo ja tak patrzę, nie ma, ale jednak...
Ja, a nie, przecież ja mam jeszcze dziewięć przytopionego.
O, tutaj.
Masz.
Mm.
Ej, ja tego miecza miałem.
E, spoko.
Ja mam dwa miecze teraz. Daj.
Jaki? Nie, za to ci nie robię kilofa. Nie no, dobra.
Czemu?
Wrobię ci.
No dobra, czekaj, dobra, sam sobie zrobię.
Nie no, wrobię ci, masz. Rzuciłem przed siebie, masz. Za, za tobą. Przed, przed, za tobą.
No nie widzę nic.
Przed craftingiem.
O, jest, dobra. O, dobra. To jeszcze do końca wykorzystam ten, bo zobacz i chcę zobaczyć, ile mam tego kilofa.
Mikołaj, kończ.
Okej.
Mhm.
Co to jest za gra?
Okay.
Okej.
A z kim ty rozmawiasz?
Byłem.
To kończ już, Polski się kłania.
Okej.
Powiedz już Igorowi cześć.
Nie, tu nie budujemy, nie?
A no nie. Tutaj będzie ściana, więc.
Czekaj, bo ten...
Daj kable do góry, bo kunia wyszła.
Tutaj będzie ściana. Ściana tutaj będzie, więc.
Wiesz, jaką trudno mama złapać?
Okej.
Mój królik wyszedł.
To kończymy odcineczek?
Hmm.
Kończ...
Nie wiem, gdzie ona jest.
Tu poduszkę bym...
Kończ... Kończymy? Kończymy odcineczek?
Nie, czekaj.
Tak? Czy nie?
Zaraz, czekaj. Czekaj, bo ja tutaj jeszcze muszę dokończyć, okej? Jak dokończę, to już...
Mikołaj, już nie ma kończenia.
Czekaj, dobra, to kończymy.
No chodź już powiedziałam
Ja byłem KoXoWaWyprawa, ze, ze mną był Kacpix.
Na razie.
I trzymajcie się i cześć. Subskrybujcie, lajkujcie. Yo, ziomeczki.
I wodę wymień.
C, c, y, nara.
Na razie.